Witam, Team Kuci.
A, dzień dobry.
Jak tam meczyk? Widziałem bardzo ciekawą taktykę. Słyszałem, eslową taktykę, słyszałem, bo wbiłem akurat w międzyczasie właśnie do meczu.
Chciałbym wyrazić swoją opinię na ten temat, ponieważ gdyż widziałem takie owe zachowanie pewnych graczy, taką taktykę, malutką tam przy ścianie jednej na górze w bombsite, ale to wiesz, to, że nam się jakoś tak ledwo co udało zrobić, a chociaż nam się udało, bo tam zniszczył Utah, ale mniej więcej musieliby
Oni na mnie krzyczeli.
Tylko chyba nie dopracowaliście tego, że Roamer był, bandit, co zabił Ice'a, Koza zabił Ice'a.
dopracować. No. Ale wiesz, starał się chłopak, starał się.
Ale zniszczył, tylko że ty tak jak Skyrosy nie miałeś jak właściwie zdetonować. Jakbyś grał Termitem, byś to prędzej czy później to wysadził, bo nie było takiej szansy, żeby on to postawił na czas, nie?
Dobra, ale to miał być na pewno.
Oni na mnie krzyczeli.
No, tak. Sama na siebie krzyczałaś.
Tak ciebie krzyczał.
Sama na siebie krzyczałaś.
O!
Jesteś jakaś chora, ty.
Oni na mnie krzyczeli.
Kuci to... Ja tam w tej rundzie, gdzie kurde właśnie Bobin zrobił dwa fragi, to tak Kuci się trochę zamotała nam. Patrzyła się wszędzie, strzelał z pleców, a Kuci się pewnie zastanawiała, gdzie strzela, tak?
Znaczy, bo oni mi mówią, dziura, ja spojrzałam w tą dziurę i tam mówią, dziura dalej, to ja takie, o jaką dziurę chodzi i poszłam w drugą stronę.
Twoją dziurę. O twoją dziurę śledzia jednego.
Ale kurde widziałem ze strony Kuci takie duele na Krela.
No.
Trzy były? Jak dobrze pamiętam? Dwa chyba wygrane na jeden, nie?
Sprostuję sytuację, ja się nie darłem dziura, tylko powiedziałem, że ktoś po górze chodzi.
Daniel, on ciągle się co ty robisz?
Ja patrzę, ale wtedy kiedy wyście przegrali tą rundę na tym dolnym besie, to wtedy kiedy Inferio pikoła, to byłem właśnie na jego perspektywie. Akurat widziałem z swojej perspektywy, że Krale postawił idealnie w momencie, kiedy ty zacząłeś do niego strzelać. Gdyby sekundę później, to albo byś...
Znaczy ja mógłbym wcześniej wybiec, nie? Ale tak dostałem info, że przy oknie siedzą, no to dostałem jeszcze pinga, no to mówię, dobra, pierdolę, wychodzę, ale to dobrze się obróciłem.
No.
Zagrałbym jeszcze raz w takim samym składzie jeszcze jednego meczu, bo mi się dobrze grało.
Mi też.
No zobaczymy, no zobaczymy.
Ze mną ci się dobrze grało?
Nie.
Musicie się ustalić z drugą drużyną.
Ja się kurwa starowałem.
Oczywiście mapę też do wyboru, bo pewnie oni chcą Coastline'a.
No właśnie, powinni grać tak samo.
Oni chcą...
A ja teraz...
Czyli jednak chcecie tak dalej. Drugi mecz Team Kuci kontra Team Koza, tak?
Nie, bo ja już przeciwko kozie grałam.
Ja bym raczej przetasował te wnętrzności.
Co?
Ja bym przetasował te wnętrzności. Troszeczkę inaczej.
Dobra, jako iż jestem już tutaj, to chodźmy, może przerzućmy się w górę.
Ja teraz sobie z kozą gram.
No to
To ja idę się...
Co?
Dobra,
Ja mogę.
Lola.
jako iż... Poczekajcie, ja teraz powiem. Jako iż mecz był zacięty, zacięty.
Lola nie Jola.
Powiem szczerze, jako z perspektywy widza, komentatora, to bardzo fajny meczyk był.
Ja idę
Tylko na początku pierwszej rundy musiałem się znaleźć w metodzie komentowania, bo w ogóle za całą sterowanie zapomniałem.
Dla mnie.
A tu się kurde inny przycisk niż tamten. Nie mogę, nie wiem jak jeszcze zmienić kamerę, żeby była pod innym kątem, w sensie wiecie, pod wskazówki kompasu.
Zapytaj tego Polaka, co robi na proligach i na majorach, bo on to się da na tym. Mhm.
Nie zmieniłem sobie języka, ale jeszcze raz muszę wrócić, bo nową mapę chcecie, nie? Chyba że chcecie grać BO3, nie?
Nie.
Nie.
No to czyli jednak jeszcze jeden mecz chcecie zagrać, tak?
Ale znaczy.
Ja chcę z kozą, bo jeszcze z kozą dzisiaj gram.
Ale ty, kogo to obchodzi, z kim ty chcesz grać? Ty masz...
Tak.
Ty będziesz grała z tym? Kim, znaczy kto ci wylosuje, albo kto ty.
Zapytajcie się może ktoś jeszcze... Popytajcie się może, bo ktoś może jeszcze zagra może. Popytajcie się gdzieś tam.
Nie, nie ma już tych.
Nie ma raczej już nikogo.
Nie, to 3 na 3 wystarczy, bo taki sam skład robię.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, to ja się żegnam. Czekajcie, ja się żegnam. W pierwszym meczu towarzyskim Team Kuci kontra Team Koza. Dziękuję graczom za grę.
Dawać duszę.
Bo ja.
Dobra, bez takich, bo jeszcze kurde szef ochrony Adamowicza kurde się wbił i coś tam niemiłe słowa padły na temat końca, za co przepraszamy.
Dobra, on i tak drzwi nie będzie miał.
Drzwi, drzwi, ale to jest tematyka nasza, a nie, to jest nasza prywatna tematyka. Ja dziękuję Państwu bardzo serdecznie, jestem Wizard.
Prywatne drzwi, kurwa.
Mecz towarzyski, Team Koza. Może będzie jeszcze za chwilę kolejny, za chwilę dowiemy się.
Kurwa, prywatne drzwi.
Do następnego.